Zadanie 15 jako wiązka zadań, w której są dwa zadania, 15.1 i 15.2. W ciągu arytmetycznym AN określonym dla każdej liczby naturalnej n większej równej 1 dane są wyrazy a1 równe 52 oraz a25 równe 2. Zadanie 15.1 za 1 punkt. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Różnica ciągu AN jest równa. Ok, mamy do czynienia z jakimś ciągiem AN. Wiemy, że na pewno jest arytmetyczny, to tam wyraźnie nam zaznaczono. I znamy pewne wyrazy tego ciągu. Wyraz pierwszy, liczbowo jest to liczba 52, tak? I wyraz 25 z kolei, czyli liczba 2. Ok. Pytanie jest o różnicę tego ciągu, tak? Na pierwszym miejscu stoi 52, na 25 miejscu stoi dwójka. W zasadzie, patrząc tylko na tę relację między liczbami 52 i 2, już jesteśmy w stanie powiedzieć, jaką liczbą jest różnica, jeżeli chodzi o znak. Tak? Tutaj musieliśmy pomniejszać liczbę 52, żeby wskoczyć w dwójkę gdzieś tam dalej. To znaczy, że różnica musiała być ujemna, więc automatycznie odrzucamy te dwie odpowiedzi. Różnica nie może być dodatnia, tak jak to jest w podpunktach C i D, ponieważ ciąg arytmetyczny jest malejący. Z 52 zeszliśmy tylko na 2. Dobra, no i teraz chcemy powiązać to, co mamy wyznaczyć, z tym, co dostaliśmy. Tak? Czyli jak różnica małe r łączy się z tym, co mamy tutaj, A1 i A25. A25, czyli 25 wyraz w ciągu, to jest wyraz pierwszy, dodać no, odpowiednia liczba różnic. Różnic dodajemy tyle, ile wynosi różnica tych indeksów 25 i 1. 25 minus 1 to 24, czyli do wyrazu pierwszego dodajemy 24 różnice i wtedy na pewno wskoczymy w wyraz 25. Teraz postawimy to, co możemy. A25 to jest liczba 2, A1 z kolei to jest liczba 52, no i 24r się nam pałęta. Otrzymaliśmy jakieś równanie z r-ką, a jej poszukujemy, czyli na pewno jesteśmy na dobrej drodze. Uporządkujemy to równanie, wyrażenia z r-ką na lewo, wyrazy wolne na prawo. Tak, ciężko jest nam podzielić 50 na 24, więc na razie uratujemy się kreską ułamkową. No, ewentualnie możemy jeszcze skrócić te ułamki, bo w liczniku mianowniku są liczby parzyste. Tak, czyli różnica jest liczbą ujemną i jest równa minus 25 dwunastych. Czyli poprawną odpowiedzią tutaj jest odpowiedź A.
Ok. I drugie zadanie z tej wiązki. Zadanie 15.2 za jeden punkt. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma S25 25 początkowych kolejnych wyrazów ciągu AN jest równa. No właśnie, suma 25 początkowych kolejnych wyrazów. No jak w zasadzie można było postąpić? Pierwsza droga, taka bardzo prymitywna, to jest wyznaczenie wyrazu pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i tak dalej, aż do 25 i dodanie tych wyrazów do siebie. Wiem, że w naszym przypadku byłoby to dość kłopotliwe, nie tylko ze względu na liczbę tych obliczeń, ale też z tego powodu, że różnica jest ułamkiem, takim dość nieciekawym, tak? Uzyskiwanie tego wyrazu drugiego, trzeciego, czwartego i tak dalej do 25 włącznie byłoby dość kłopotliwe. No właśnie. No to musi istnieć szybszy sposób. No i oczywiście tutaj zastosujemy wzór na sumę n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. Sumujemy 25 początkowych. Dostaliśmy wyraz pierwszy, który był równy 52. Dostaliśmy wyraz ostatni, który ma być w tej sumie, 25 z kolei, dwójka. W praktyce w tej sumie n równa się 25. No i to wykorzystanie jest wzór z tablic. Wyraz pierwszy plus ostatni, czyli n to u nas, przez 2 razy liczba wyrazów. Ok, tego szukamy. N jest równe 25. Pierwszy wyraz sumowania to liczba 52. Ostatni, a 25 do zsumowania, czyli dwójka, przez 2 razy liczba wyrazów, 25 sumowaliśmy początkowych. S25 równa się 52 plus 2, 54 będzie, na 2 to jest 27 razy 25, a jak to pomnożymy 675. Czyli poprawną odpowiedzią tutaj jest odpowiedź A.